Witam, witam na moim kanale CoJaWidze w USA TV. Dzisiaj, czyli który dzisiaj jest? 3 chyba lutego. Wszystkie filmy, co wam wrzucam, staram się wrzucać na bieżąco. Chcę wam nakreślić, przedstawić sytuację, co się dzieje w Ameryce. Mieszkam w okolicach Chicago, ale moje informacje pochodzą z całej Ameryki. Nie tylko z Chicago. No i będzie dzisiaj dużo rzeczy. Będzie tak, protesty w Kalifornii, protesty w Georgii, protesty w Chicago, ile ludzi zatrzymali, prawa, nieprawa, troszeczkę wspomnę o mgle, która akurat nie teraz jest. No i zapraszam do oglądania. Także na początek zaczniemy od protestów. Jak wrzucałem filmy, swoje pierwsze filmy, które po prostu przedstawiały tam różne sytuacje, ludzie pisali, nie pieprz głupot, coś tam, nie siej paniki, nie siej tego, nie siej tamtego. Super, dobrze, że piszecie, tylko jeżeli chcecie oglądać moje filmy, to moje filmy troszeczkę czasami mogą wyprzedzić rzeczywistość, co nie? Czyli jeżeli ja pokazuję, że coś się dzieje, a telewizja tego jeszcze nie pokazała, a tam Jasiu z jakąś tam Gosią, czy z Małgosią, czy ktokolwiek, nie? Nie obrażając teraz imion, czy coś takiego, tylko mówię w sensie takim, że ktoś sobie tam nie zobaczył tej sytuacji w telewizji i mówi, co ty pieprzysz, nic się nie dzieje, przecież ja mieszkam w Chicago, czy tam mieszkam w Luizjanie, czy mieszkam w Kalifornii i tu się nic nie dzieje. No i dobrze, ja was nie będę wyprowadzał z błędu. Jeżeli takie osoby oglądają, to moje filmy oglądajcie sobie z tydzień później albo z 2 tygodnie. Naprzód to telewizja pokazuje, a później ja. A jeżeli chcecie być na bieżąco przed telewizją i przed takimi dostępnymi wiadomościami, to zapraszam do oglądania. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od Kalifornii. Tam w Kalifornii to jest ciekawie, co nie? Ogólnie to chcę wam jeszcze tak nakreślić, bo ja w swoich filmach często mówię, nie chcę się powtarzać, ale jeszcze w tym filmie chcę tak powiedzieć, o co tutaj chodzi.
Za ćwierć mili. Skręć w prawo.
Troszeczkę może wam mapa przeszkadzać, no ale cóż, tak po prostu nie mam, kurde, jeszcze kierowcy, żeby mnie woził, ja bym tylko nagrywał filmy, <laughs> ale spokojnie, wszystko w swoim czasie. Od czego zacząć? Ludzie troszeczkę mylą pojęcia, co nie?
Skręć w prawo.
Troszeczkę czasami mylą pojęcia i jako nielegalnych imigrantów Wszystkich ładują do jednego wora, co nie? Czy ty jesteś jakimś tam złym człowiekiem, czy dobrym człowiekiem, czy ty chciałbyś uzyskać dokumenty, ale ci się nie udało, no bo, przepraszam, nie ma takiej możliwości, czy no różne są po prostu przykłady ludzi, co nie? Nie każdy ma w życiu kolorowo, nie każdy, dużo ludzi by chciało uzyskać. Popatrzcie tutaj, w Ameryce do tego czasu mieszka miliony ludzi, no może przesadzam miliony, chociaż może nie. No dużo ludzi mieszka, co nie? I każdy z nich, może nie każdy, ale pewnie część, niech będzie, że 50%. 50% na pewno chciałaby, nawet jeżeli by była taka możliwość, co nie, uzyskać to obywatelstwo. Dużo ludzi pracuje nielegalnie, ale normalnie się rozliczają, normalnie płacą podatki, normalnie żyją, nie? To nie jest tak, że tam ktoś czasami w komentarzach pisze, że bo oni nie płacą, to tamto wszystko za darmo. Nie wszyscy są tacy. Ja rozumiem, że część ludzi pewnie tak żyje, że nie, gdzieś tam sobie na czarno pracuje, wszystko ma gdzieś, co nie, składa tylko pieniądze i ten, ale większość ludzi naprawdę, uwierzcie mi, że funkcjonuje tutaj, rozlicza się, płaci podatki, co nie? Ja wiem, że to jest może skomplikowane, bo jeżeli oglądacie z innego kraju, to sobie tak od razu w głowie wyobrażacie, no jak to, jesteś na czarno, a po prostu na czarno, czy nielegalnie, czy jak to nazwiecie, a po prostu się rozliczasz. No tak, normalnie jest taka opcja w Ameryce od dawna. Ameryka jest troszeczkę traktowana inaczej. Tu są dużo, jest naprawdę takich rzeczy, że jeżeli ludzie tego nie rozumieją, to tego nie zrozumieją. <laughs> Ja wam też nie będę tłumaczył, jak to wszystko wygląda. Może kiedyś zrobię taki film, ale teraz są inne rzeczy. Chcę wam przedstawiać <coughs> cały czas na bieżąco, co się dzieje, nie? Także jak czasami ktoś z was nie jest po prostu do końca pewny, to niech po prostu nie osądza ludzi, nie piszcie takich troszeczkę głupotek, nie? Bo wiadomo, każdy z nas może w życiu wylądować w złej sytuacji, nie? Teraz wam się to tak, jak tutaj na przykład piszecie z Polski, a nie wiecie, jaka tu jest sytuacja, nie? Cały czas telewizja tylko będzie przedstawiała, że najgorszych no, przestępców to tamto, sramto tylko wyrzucają, a normalni ludzie zostają. Do końca tak nie jest, to nie? Do końca tak nie jest, jak żeście oglądali poprzednie filmy, tam jest podane, ile ludzi jest z przestępstw, a ile ludzi jest normalnych, co nie?
Także jeżeli myślicie, że też na przykład te organy wszystkie tak działają, że jak działają, że tylko, nie wiem, przyjdą przykładowo po kogoś, co jest, no, naprawdę będą szukali tylko takich przestępców, a takich ludzi będą zostawiacie, to przypomnijcie sobie sytuację, jaka była w Polsce, jak się pojawiła Kasia. Co te wszystkie służby robiły, nie? Jak ludzie mają władzę, to jeden drugiego by, kurde, po prostu, no przecież było dużo, dużo afer. Może wiadomo, telewizja tego nie pokazuje. Jeszcze pewnie są takie osoby, ja widzę tutaj w Polsce pewnie tak samo, że dalej jeszcze w maskach chodzą, co nie? Także no, <laughs> ja przedstawiam sytuację z mojej strony, jak ja to widzę. A czy komuś się to podoba, czy nie, no to wiadomo, będą dużo ludzi pisało różne rzeczy, co nie? Tylko w tym sensie właśnie, sorry za tą mapkę, ale będzie cały czas przeszkadzała.
Za ćwierć mili. Skręć w lewo.
Czekaj, na następnym skrzyżowaniu. Czekajcie, bo straciłem wątek, moment. Dobra, wracając do tych protestów, co nie? To tak.
Za ćwierć mili. Skręć w zjazd po prawej.
Dużo, dużo, znaczy tak powiem, najwięcej teraz jest protestów w Kalifornii, czekaj, Kalifornii, Georgia, Louisiana, w Chicago też się coś odbyło, co nie? Przejdźmy do tych protestów. Co ci ludzie w ogóle chcą? Ludzie z tego, co tam oglądałem, wiadomo, to jest przedstawione z każdej strony inaczej, co nie?
Skręć w zjazd po prawej.
To, co usłyszycie w telewizji, to usłyszycie taką wersję dla siebie, czyli taką piękną, nie? Że po to są ci ludzie wyrzucani, bo są przestępcami, to tamto, sramto, nie? Nikt wam nie powie, że dużo ludzi właśnie tam jak w tych materiałach żeście widzieli, dużo ludzi, którzy po prostu, których złapano i wyrzucili, to byli tylko w tym, bo ludzie jeszcze tak to rozumieją, że jeżeli ktoś nielegalnie przekroczył granicę, czy przykładowo ktoś przyjeżdżał na wizę studencką, czy na cokolwiek, tak dużo, dużo tu Polaków przyjechało i później zostali, co nie? Czyli tacy ludzie według teraz tego wszystkiego prawa chcą też to kategoryzować jako Jako przestępców, co nie? Jako, może nie jako przestępców, no ale no wiecie, o co chodzi, w tym sensie, nie? Ja też jak te filmy teraz będę robił, musicie się przyzwyczaić, że troszeczkę muszę przekręcać niektóre rzeczy, żeby mi to YouTube nie, po prostu żeby YouTube w ogóle puszczał moje filmy, tak? Też od razu dla was taka prośba, jeżeli oglądacie moje filmy i content wam się podoba, chcecie zobaczyć, co się dzieje w Ameryce, tak jak mówię, wcześniej niż to telewizja pokaże. Jeżeli chcecie oglądać to dopiero później, to sobie oglądajcie, ale jeżeli chcecie być na bieżąco i wiedzieć wszystko przed tym wszystkim, jak telewizja pokaże, to mam prośbę, dajcie łapę w górę, napiszcie jakiś komentarz, nie? Napiszcie cokolwiek, nie? Nie wiem, lubię oglądać swoje filmy, ale coś tam, coś tam. Żeby miało zdanie przynajmniej 10 słów. To jest po to, żeby algorytmy YouTube'a te filmy po prostu jakieś pozycjonowały, nie? Już widzę, że tam te filmy mają, parę filmów jest duża oglądalność, ale też jak o dużo rzeczach chcę powiedzieć takich, co nie można mówić, co nie? I dlatego te filmy moje nie będą miały też dużej oglądalności, nie? Także mówię, będę się starał troszeczkę nazwy czasami przekręcać. Myślę, że jak ktoś to będzie oglądał, to i tak zrozumi, a jak ktoś nie zrozumi, no to sorry. To może ludzie wy tam w komentarzach właśnie napiszecie, bo tam nawet już się zaczęły tam pisać, że coś tam powiedziałem źle. Super, że takie rzeczy piszecie, nie? Fajnie by było, jakby taka osoba, co bardzo przeszkadza jakieś niedomówienia, czy ten pisała, opisywała w komentarzach. Nie no, żartuję, ale prośba taka, dajcie, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę, napiszcie komentarz, mówię takie 10 słów, żeby po prostu to jakoś się fajnie oglądało, żeby te filmy miały zasięg, nie? Żeby mi to YouTube nie wyrzucał w ogóle. No i co? No i w tych chwili, okej, do czego zmierzam? Tym ludziom, o co chodzi tym ludziom? Ludzie, mówię, dużo ludzi chcieliby zalegalizować swoje tutaj, zalegalizować swój pobyt czy coś, tylko się nie da, tak? No i co mają ci ludzie zrobić? Wy nie znacie sytuacji, jaka jest, dużo ludzi by chciało to zrobić, ale się nie da. Moim zdaniem jest tak, że jeżeli ktoś tu, nie wiem, na przykład 10 lat przykładowo, jest 10 lat w Ameryce, ale no rozliczał się, płacił podatki, nie zabił nikogo, nie zrobił przestępstwa. Taka osoba powinna mieć po prostu normalnie możliwość uzyskania obywatelstwa. Tak jest tylko moim zdaniem. To, co ja mówię wszystko, to bierzcie tak, że to jest z mojej strony. Wy możecie mieć odmienne zdanie, no i super, nie?
No, ale teraz to już się dzieje, to tam właśnie są ludzie, robią takie szkolenia nawet, może mówię, w polskiej społeczności to jest pewnie troszeczkę inaczej, bo Polaków jest tutaj mniej niż obywateli innych krajów, co nie? Czyli Meksykaninów i inne. Najwięcej to jest chyba właśnie z Meksykaninów, co nie? No i dlatego oni robią sobie jakieś spotkania, uczą się na przykład nawet co zrobić, jak wpadnie ICE, nie? ICE to jest taka policja jakby emigracyjna, nie? Także jak będziecie ten, może będę mówił przykładowo, nie wiem, jak wpadną lodziarze, nie? To będzie się kojarzyło, będzie się kojarzyło może z tym, żeby też tych dużo słów takich nie, cały czas nie mówić, no bo mówię, YouTube się uweźmie na mnie i w ogóle tego nie będziecie oglądali, bo mi ściągną kanał, nie? Także jeżeli wpadną lodziarze, to ludzie już się uczą, co robić po prostu, jak tam się zachować, nie? Bo wyobraźcie sobie tutaj, że macie, nie wiem, całe życie tu żeście byli, macie tu jakiś, nie wiem, dorobek całego życia, ale co ciekawe, tu jest tak, że na przykład jeżeli ci się, dawniej tak było, że twoje dziecko jak się urodziło, no to miało obywatelstwo, co nie? I rodzice czekali tam do chyba 21 lat, aż dziecko będzie miało 21 lat i może sponsorować rodziców. I później tak się to działo, że rodziców sponsorowali, rodzice uzyskiwali obywatelstwo. Tak w skrócie wam mówię, nie wiadomo, ta procedura jest bardzo długa i kosztowna, nie? Ale tak to mniej więcej wyglądało. No, a teraz jest tak, że przykładowo wpadają po ciebie lodziarze, no i łapią na przykład rodziców, a dzieci na przykład mają po, nie wiem, 13 lat, czy tam ile by nie mieli, nie? I oni zostają, no nie wiem, jak to jest rozwiązywane do końca, bo nawet jak będę, nie chcę też takich pewnych kwestii mówić, nie? No ale możecie sami napisać, jak myślicie, co się wtedy dzieje. I taki na przykład, nie wiem, zabierają ci rodziców, dziecko wraca ze szkoły, albo nie wraca, albo już nawet jak jest dziecko, nie wiem, ma 18 lat, nie? Czy tam 19, a zabierają ci rodziców, nie? Co się wtedy dzieje? No napiszcie w komentarzach, nie? Także dużo takich rzeczy, nie? Wiadomo, że telewizja czy tam to porównują wszystko w tym sensie, że dużo tych właśnie ludzi nielegalnych, czy coś, no oni są na zasiłkach, dają im wszystko, takie rzeczy, nie? To jest może, to jest właśnie trochę takie głupie, nie? Ale moim zdaniem to tak samo jak macie w Polsce, nie? W Polsce tak nie jest, że ci wszyscy, co Przyjeżdżają, mają wszystko, a ty nie masz nic, nie? Nie masz nic. Tam ludzie, którzy pracowali całe życie w Polsce, nie masz nic, a przyjedzie gościu z jakichś krajów różnych i dostaje wszystko, mieszkanie, talony. Nie wiem, jak to jest teraz, ale to się coś tam miało zmienić, ale do tej pory tak było, nie? I też dużo ludzi, gdzie usłyszycie to w telewizji polskiej? No na pewno nie usłyszycie w telewizji polskiej, ale usłyszycie to na różnych właśnie kanałach, które na YouTubie, którzy prowadzą tego typu filmy, nie? I tak samo to jest tutaj, nie? Moim zdaniem tak samo powinno być. To mówię, w tej kwestii to jest troszeczkę takie pieszczenie się o tych ludzi, nie? Powinno być tak, dobra, przyjeżdżasz tutaj, dostajesz miesiąc na ogarnięcie dupska, tak to można powiedzieć, i masz się zająć sobą, masz znaleźć pracę, masz to, masz tamto, masz sramto, nie? No i zostajesz. Nic ci nie dajemy i radź sobie sam. No i tak powinno być, nie? To tak jak przecież przyjeżdżają na przykład dużo Polaków czy coś, no to nawet na wizy, nie na wizy, no to każdy sobie kombinował, każdy sobie radził, nie? Każdy z nas, ja nie mówię, że inne nacje tak nie robiły, że wszyscy są tacy sami, ale ogólnie mi chodzi, że nikt z nas tu nic nie miał, co nie? Przyjeżdżałeś z walizką, nie? Kiedyś może nagram o tym film, nie wiem czy tam, no nie nagrywałem, ale kiedyś nagram taki film, taki życiowy, nie? Jak tutaj wygląda takie początki od... Zresztą na moim kanale macie tam w wywiadach różne właśnie takie ludzi, co przyjeżdżali, jak to mniej więcej wygląda, także możecie sobie zobaczyć, nie? No, ale mówię, moim zdaniem jest takie miesiąc czasu dostajesz, cyk, nie pasuje ci coś, no to spadasz, nie? No i tyle, i wszystko by było dobrze, a teraz też taka narracja jest, że oni wszyscy walą do jednego kotła, że wszyscy są źli, wszyscy są tacy, wszyscy są sracy, co nie? No. Także dużo rzeczy jeszcze wam opowiem, tylko że kurde, może jeszcze jeden odcinek zrobię sobie, bo nie zdążę się w tym odcinku, a za długi odcinek będzie, to też YouTube mi tego zaraz, no problemy są po prostu, mówię, z tym YouTube'em, co nie? Także czekajcie na drugi odcinek, dzięki.